Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja.darmowyremont.pl. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem 911 w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o 40% nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer-pol.pl. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu 10 na 10, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Najpotężniejszym ze wszystkich narzędzi ładujących naszą energię życiową jest sen. I tu się rodzi dobre pytanie, no dobra, ale ile trzeba spać? Bo jest wiele teorii na temat 6 godzin wam powie jakiś Arnold Schwarzenegger, ktoś tam powie 7, ktoś tam 8. Generalnie koło tych 8 godzin się gdzieś tam to wszystko kręci. No ale ile ty powinieneś spać, czy jakiś wasz podopieczny, który przyjdzie z zapytaniem, no dobra, ale to ile ja mam spać? Odpowiedź brzmi tyle, żeby się wyspać. <laughs> I teraz, jeżeli jesteście przewlekle zmęczeni, to to nie jest tak, że wy sobie strzelicie jedną nockę 10 czy 12 godzin i to wystarczy. Organizm, żeby doszedł do siebie, potrzebuje masę czasu i im dłużej byliście masakrowani, tym dłuższa podróż do powrotu i stabilności jakby energetycznej. Także kobietki moje kochane, bo bardzo często u was to tak wygląda, że lubicie spać po 10 i więcej godzin, tyle macie dokładnie spać i musicie o siebie bardzo dbać. Także jest to dobra wiadomość dla śpiochów, ale w momencie, jak już zaczynamy ładować tą baterię i czujemy, że potrzebujemy 12 godzin i tak dalej, dalej jesteśmy zmęczeni. Dalej musicie po prostu zacząć więcej spać i wysypiać się na maksa. Zero budzików, zero takich rzeczy. Pozasłaniane oczywiście wszystkie okna, żeby było możliwie jak najciemniej, bo wtedy umysł wie, że jest noc. I w takich warunkach staramy się spać tyle, ile jest nam potrzebne. Także nie trzymamy się żadnego budzika. Wstawać powinniśmy absolutnie bez żadnych bipków i tym podobnych. Po prostu to powinno przebiegać w sposób naturalny. I ten sen jest rzeczą fundamentalną, najważniejszą. Jeżeli wasz sen, śpicie, chodzicie spać w różnych porach, różnie wstajecie, raz śpicie 6, raz 8, raz 9 godzin, to to wszystko będzie rozchwiane. Trzeba sobie wyrobić ten solidny nawyk chodzenia spać o konkretnej godzinie. Wtedy wasz umysł będzie nastawiony na to, żeby się regenerować w odpowiednim czasie. Także jak ktoś do was przychodzi, to pierwsze co to jest sen, to jest fundament, to jest najważniejsze.
I dopiero później możemy kombinować z innymi rzeczami. Ale sen jest absolutnym numerem jeden. Także wszelka suplementacja, coś tam, wiecie, żeby był lepszy sen, jakieś tam olejki, to nie ma znaczenia. Najważniejsze jest to, żeby się po prostu wyspać, kochani. Także od dzisiaj to jest wasz cel numer jeden w życiu, żeby naładować tą swoją energię życiową snem, jak to jest tylko możliwe, a później trzeba to ustabilizować. Dla jednego to może być godzin, dla innego 6, dla innego i pół. Ile by to nie było, tyle dokładnie masz spać i pilnuj tego do końca życia z szacunku do siebie, bo twoje ciało jest twoją świątynią, a w zdrowym ciele zdrowy duch. Chcemy być szczęśliwi? Tak. To się wysypiajcie. <laughs> Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja.darmowyremont.pl.